Chodziło mi, że tarczę miał moją ode mnie.
Czat, no daj mi impostora.
Ale heca.
Czy ja jestem tym samym? Vigilante.
To ja duży.
Dzisiaj mnie gra nie błogosławi, widzowie.
Dawid.
Dobra. Ej, no dzisiaj bardzo mało impostora. Może zresetujemy Sida. <laughs> No, dzisiaj mało, mało zabijających tych. Chociaż na, na weteranie tyle zabiłem osób. I dlatego nie sprawdzasz Ewrona, kiedy jesteś Sirem. Ez. Ruda jest killerem, pozdrawiam. Pozdrawiam was, widzowie.
Witam. Witam.
O
O,
Jak zginął?
No właśnie nie mam pojęcia.
Był z nami tam
E, no ja tak.
No był. Ej, i
Ja... ja jakby Co,
Smurf ma głośnik.
on musiał teraz zginąć.
Mhm.
Ciało jest przy tym korytarzu między O dwa a Boiler Roomem.
Jocha, dziękuję za piątkę. Dobrze. A u was, widzowie?
Zbiegałem z góry I, i leży w prawym górnym rogu, jak się ten korytarz kończy.
Jak tam jak tam żyćko? Wszystko w porządku?
Nie wiem, kogo to jest ciało, ale brązowego, więc chyba Troja.
Hmm.
E, przy Boiler Roomie, jakby nad Boiler Roomem.
Ja chciałbym tylko powiedzieć jedną rzecz. Kliruję tak zwanego pana taśmę Michał Stratczuk, jest czysty.
No i Exi, Exi też w tej rundzie na pewno nie zabił. Więc no.
Ja w tej rundzie nie widziałem z żywych Diablesa i Kuboksa.
nie Ja widziałem Bla Blachę i Ewrona tylko w prawym górnym.
Mhm. A co się stało, bo byliście w szoku odnośnie killa?
No No bo w sumie był sekundę temu, oddalił się i go nie ma.
Bo Noirak z nami był, nie
Mm. To można skipnąć.
A jaki, no dużo fragów trochę, a jakie pafy mieliście? Gdzie, gdzie byłeś, Ewron, w tej rundzie?
Wydaje mi się, że
Co robi Mogę odgadnąć rolę killera, jeżeli wiem, kto jest killerem i go zabić w lobby.
Rundzie?
Biegałem.
A gdzie?
Biegał.
W medzie.
A co robiłeś?
A jakie taski robiłeś?
Kable robił.
Kable. Dzięki, Blacha.
No, robił, Robił, ja, bo ja
A, dzięki, dzięki Blacha, że Ewron robił kable. Dzięki, że mówisz.
Jest, jestem jego adwokatem, dzień dobry.
Blacha wie, bo streama ogląda i wiesz, i on wie, co robiłem.
pomóc,
Dzięki, dzięki Blacha.
Tak, tak, robiłem sobie taski.
Robiłeś?
Nic, no taski robiłem.
Ja dalej mam ten sygnet z kamerą, co nie?
okay, okay. A ty Exi?
A co?
A ty Exi wiem, bo byłem obok ciebie. Angela, co robiłaś?
Nie no, Diables i Kubox.
E, ja byłam przy paliwku, dobiegałam do paliwka.
Nie, bo ja się bawię w detektywa. Wiesz, musisz dać mi chwilkę. Okej, a ty, ty
No ja byłam, ja widziałam, jak sobie z nim stoi.
Wykrzyknik role, widzowie.
No, no, no.
Możesz sobie zobaczyć rolę.
Mhm, Okej, a ty Xen, co robiłeś?
Jestem altruistą, od mnie.
To, że Xen żyje jeszcze, to jest naprawdę nie.
No dobra.
On jest zmarnowany, on jest zmarnowany.
Ja mu wierzę, ja mu wierzę.
Jest zmarnowany. Życiem,
Przynajmniej na weterana nie trafisz, Xen.
Czyli Xen będzie lodzik dla siebie samego, tak?
Z przyjemnością.
Dobra. Mhm, mhm.
Że Xen brzmi jakbyś chlał szczyt.
Blacha, ty rejestrujesz, że są rundy, czy nie bardzo?
Nie za bardzo, a co?
Patrz, co ten debil robi. Kurwa, Blacha jest killerem. O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Jezus, mega ciekawa gra.
Ja p... Co się stało?
Co jest?
Angela zabiła Ewrona!
Co się stało?
Nie, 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 daj mi powiedzieć.
Co się stało?
Widziałeś, Nie wiem, czy Blaszka widziałeś, ale na naszych oczach ktoś zrobił fraga.
No. Tak.
I sprzątnął ciało. I ja zobaczyłam Ewrona, który
No, no.
Przecież był altruistą!
jako szeryf.
Tak, tak.
To miał być
Jako szeryf.
Nie jesteś jestem szeryfem! Dobra, to Angela!
Nie jesteś szeryfem, ściemniasz.
Jestem szeryfem!
Ja...
Jestem! Ja! Ja!
X N wskrzesił killera.
Ewrona, który był Nie możesz być szeryfem.
Powiem, uwaga! Mój pub, uwaga, uwaga!
Wszystkich bardzo serdecznie i pozdrawiam.
Przeniosłem cię, X N. Czy ty prze... Czy ty wskrzesiłeś killera?
Yy, ja wskrzesiłem Blaszkę. A Blaszka był szeryfem. I Blaszkę wskrzeszyłem, a przybiegła Angelka i ciebie zabiła. To wszystko
Co tu się odpi... To jest hit.
I złapałem się za głowę, bo padły dwa fragi i Blaszka wstał i nie został zblackmailowany przez Angelkę.
Człowieku, co tu się odpi... Dobra, przenoszę.
Nie, ja już nie chcę.
Szynerem na X N i X N faktycznie kogoś wskrzesił i zginął, bo zmieniło mi się na
Co tu się dzieje?
No.
O, czyli rację
crewmate'a, więc Blaszka mówi,
Blaszka
Ale Blaszkę, ale-
kolejna sprawa jest taka, że siedziałem na kamerach i widziałem, jak Angela zabija Ewrona.
Tak, ale ja zabijam dlatego, że jestem szeryfem.
Dobrze,
To jest po pierwsze, a po drugie...
Zabił.
Jezu, jak dobrze był na kamerach!
Kubox z Neurachtem razem szli na kamery do mnie i Neuracht nie żyje, więc drugim tym jest
Tynisa, dziękuję bardzo.
Ej, Smerf, dobra,
Kubox.
Ale wiesz, że Neuracht...
ale się główką, ja widziałam tę kamerę.
Wiesz, że Neuracht zginął w poprzedniej rundzie?
No to, to z Diablesem, to z Diablesem.
Blach...
Czat, bawimy się teraz w grę, okej?
Dziękuję, że jesteś, Kamilku, zwłaszcza dziś.
Bawimy się w grę, bawimy się w grę. Wszyscy piszemy swój ulubiony kolor. Ten, no. Ten, kto będzie miał ten sam co ja, wygrywa.
Zobacz-
Powiedział i powiedziałbym se...
Nie powiem,
Wierzę o sobie mówiącej najwięcej w tej rundzie.
Okej, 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 okej.
No, czyli ja. Nie no, dałem- Angela jest fejkiem, no.
Więc Angela jest fejkiem, S? Widzicie, mam potwierdzenie.
Co ty, Smurf, mówisz?
Naprawdę.
Let's go. A kto jest drugim? Kubox?
Drugim jest
Kubox.
Kubox, Kubox.
O kurde!
Smurf musi być.
Ty, co jest ogarnięte? Już wiedzą, że Kubox jest drugim? Oni wszystko wiedzą. They already know.
Zgodnie z planem.
Pum, pum, pam, pum, pararam, pum, pum, pum. Pam, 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 pam. Parararararam, pam, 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 pararam.
Only Up pykniemy na pewno jeszcze przed G T A, no. Only Up jest gitem. Only do góry. Właśnie ewron kiedy steczek z modami. Eee...
Faktycznie, Kubox.
Nice.
Czat, czy ja mogę? Trapper. No ku... Am I dumb with this trapper shit? Dobra. Robimy tak. Idę na kamery. Okej. Diabluch. Diabluch, Ruda i Angelka. Wejdź tu. Dobra, X N wszedł. X N, Diables. X N, Diables i kto? Ruda. No i teraz jeszcze Smurf i Angela. I ku... wszyscy. Dawaj, dawaj, Kubox, no. Ja p... się zebrali. Ku...
No. Patrzę na czterech kile.
Pam, pam, pam!
Oho.
Co się stało?
X N zabił na moich oczach.
Nie, czy X N wreszcie dostał inną rolę?
Nie mów, że tak zabił X N?
Altruist, Weteran, Bomber, Vigilante, Miner.
X N ma przecież głośnicę.
X N!
Okej.
Kto był czat?
To, posłuchajcie, ja, ja jestem świadomy, że mogło to wyglądać niedobrze, dlatego Angelka powiem ci tak, Essa Teresa, ja jestem autentycznie no. weteranem i odbił się ode mnie ex.
True.
Nie zabiłem go.
Oj.
True.
Przykro mi, nie wierzycie mi, ale wetem.
Mo, tak może być, tak może być, tak może być, tak może być, tak może być. Tak może być.
Było nas tak dużo, że czułem, że będzie gęsto. Także...
Ty, ale ty X N się nie boi, że teraz się morderca zabije, bo może odgarną twoją rolę?
No.
Kur... No, tak się zdziwiłem, że mam inną rolę niż weteran. E, Przepraszam, altruista.
Ale ja widziałam animację zabijania.
Dobra, mam pytanie, mam pytanie.
wygląda.
Ruda, Ruda, jako, Ruda, jaką masz rolę?
No. No przecież nie powiem.
X N coś
Powiedz, powiedz, możesz sfejkować, ale powiedz, powiedz.
Nie, no w żadnym wypadku.
No powiedz, powiedz, nie zabijecie.
Dobrą.
Powiedz.
No dobrą.
Powiedz.
Sprawdzam sobie.
Powiedz.
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że u X N była animacja zabijania, jeszcze dodam.
Dobra, Ruda, zróbmy tak.
No.
Wymień jedną swoją i jedną fake.
Ja mogę powiedzieć, że X N może...
Nie no, jak?
No mów, Ruda! Możemy garnąć tą grę, dawaj.
Tutaj...
Mów, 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 mów. Daj, daj, dajcie mi chwilę, dajcie mi chwilę. Ruda, mów.
No dobra, jedną złą, jedną dobrą, tak?
Mhm,
Detektyw i Steer.
Okej. W takim razie... A kto jest altruistą? Jest altruista? Może?
Na pewno ci powiem.
Plus-
Okej, czyli jesteś altruistą.
Wygląda na to, że Angelka ma na mnie egzę.
Mi się wydaje, że X N może coś kręcić szczerze.
Nie, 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 ja mam coś innego, ale nie powiem, co, bo mnie wywołtują teraz.
A kto to sugeruje?
Ja bym skipnął i
Ja, ja, ja. Troj.
Nie no, uwierzcie mi, że
przyjrzał się.
Sam bo kłamstwo mówisz. Jestem weteranem.
Okej, okej, okej. Dobra, słuchaj.
I nie mam mocniejszego argumentu niż to, że się odbił.
Mów.
Dobra.
Okej.
Sytuacja jest następująca. X N mówi prawdę i Ruda mówi prawdę.
No tak, i teraz powiesz, kto nie mówi prawdę, z- dasz randomowego wołta, bo masz egzekucjonera na Angeli i
Ja mogę tylko tyle powiedzieć, Ewron, że wiesz, jaką
Nie, nie, nie,
wywalimy Angelę, bo każdy ci uwierzy. No, no, no.
Daj mu mówić, daj mu mówić, daj mu mówić.
nie.
Wiesz, Ewron, jaką mam rangę.
A dlaczego wie Ewron, jaką masz rangę?
Daj mu Daj się mu dokończyć.
Y, killerem jest albo Diables, albo Neuracht.
Momencik, ale Ja jestem killerem.
A X N, X, X N, dobrze, X N jest weteranem i X N, o X N się ktoś obił, tak.
Ok.
Dobra. I ktoś jeszcze tu był, czata, już zapomniałem. No dobra, robię to samo. No mogłem tu udać, ku... ale... Kubox też był, Smurf był, już nie pamiętam. I ch... Sadgę. <laughs> Se postałem.
Niepotrzebnie, bo odrodzili się.
No, dużo osób było.
Okej, nie wiedziałem, sorry, nie wiedziałem.
tak, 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 odrodzili się, ale Troj będzie wiedział, bo on został odrodzony.
Troj nie został odrodzony, jak widać.
ja żyję!
Noirak go Noirak go z... Bo ja, to, ja, ja, to, ja to widziałem. Noirak go
Buga, X D.
Sobie Troja, bo jestem szeryfem for fun i Troj padł.
Nie jesteś szeryfem, akurat kłam,
Nie, nie jestem!
Nie jesteś,
Angelka na pewno oddała swoje
O ile subów, o ile subów?
Pam, pam, pam.
bo jestem taką rolą neutralną.
Ej, o dziesięć Dojrak, co ty na to?
Nie powinna.
Dobra, niech będzie. O dziesięć subów.
Okej. Git.
O kur...
No i teraz jest rozkmina.
Ej, sekunda.
No to... To
Chyba że jest ustawienie jakieś, że neutralne.
Przypomnę o poprzedniej rundzie, po przypomnę o poprzedniej rundzie, albo Diables, albo no.
Ja- a ja przypomnę o tym- A ja powiedziałem Diables albo Noirak, Noirak jest teraz wołtowany za killera,
A ty czekaj, ty no kim jesteś?
No.
bo za Troja. O co chodzi, Ewron? Co się dzieje?
A to po co się Noirak zakłada, jak jest obvious killerem?
Ej, Troj, Troj. Troj, Troj. Ej, ja mam pytanie, co powiedziałeś y, po- dosłownie dziesięć sekund temu?
No. Że jestem neutralną rolą.
Ale czy tam był Noirak?
I powiedziałeś chyba, że neutralne role giną od szeryfa.
Jak się Noirachtem?
Chyba, że neutralne
Giną, jak
Nie ma pozytywnej, nie ma pozytywnej, neutralnej roli.
giną rolą, ale to nie wiem, czy Jester ginie, bo mnie
Dobra, możemy to skipnąć. A ja robię ultra dochodzenie.
Nie no, Neurachta wołtujemy.
No ale Noirak może być tym szeryfem.
Znaczy, no to-
Ty teraz to mówisz?
No, może nie być, nie?
No to dzięki za
Ale czy ja powiedziałem kiedykolwiek, że jest killerem?
A, może nie być, może nie być.
W poprzedniej rundzie powiedziałeś, że killerem jest Noirak albo Diables.
No tak. Ale to, to był po, do poprzedniego killa, nie do tego.
No.
Tego nie widziałem.
Poprzedniego zabił Xen.
Ja pier... Debile. Dobra, do skip. Czy tam cokolwiek. No nie mogę powiedzieć, że jestem
Dobra,
miejsce Na killa
traperem.
wołtuję
Neuracht by wybrał w środku ofisa, tak szczerze.
No. O, k***a. Ale on sam się przyznał, że strzelił. No pytanie, czy jest killerem, czy szeryfem.
Ja bym skipnął.
No to dajcie skipa ci, co nie zawołtowali, żeby na pewno nie ten.
Diabluch. Dawid Maganka.
Wołtować. Dawid jest bity. No.
Nie jestem bity, tylko się zastanawiałem, po prostu.
Troj.
To,
Jestem rolą neutralną.
No, Jeden z dwóch jest trolem.
Każdy assassin by się zabił już? Dobra.
No.
No, no to może obydwoje po prostu.
Gdzie trap, widzowie, gdzie trap?
Dla bezpie-
Na wejściu do świateł i wyj... Na wejściu do świateł. We don't care. Dawid Q.
Thanks. I'm glad you came along.
Miłego wieczoru życzę.
No nie, nie mów mi, że tak się wydarzy.
Miłego wieczoru, Ewron Love.
Nie mów, że tak się wydarzy. North. Dobra. O kur... to jest ważne teraz. Bo mało widzę. Diables. North Diables. North przebiegł. Diables. I Kubox. North Diables Kubox. I ku... umieram. Od Diablesa. Mówiłem ku... że to Diables. Mówiłem ku... że to Diables! Nie, nie mogę. No ale, no ale co ku... się ma wydarzyć? Nie. No. Nie dadzą zrobić dochodzenia. Nie dadzą. A on mnie w ogóle zabija, nie wiem. Byliśmy sam na sam, on mnie zabija, jak jest pięćdziesiąt osób wokół i nie, nie. Sadgę.
No chyba wiadomo, co się stało.
Kubox i Diables.
Ogólnie Norf już leży trochę, bo zdążyłam zrobić między do elektryka, przelecieć całego medyka i wrócić do tego, to jest nad storage'em.
X D. Neuracht Sheriff. Oliwierku, czy V G zero będzie trzy zero? Stary, ja z nim nie gadałem pół roku.
Tam jedno ciało, co zginęło, to ani Xen, ani Diables.
Nie mam pojęcia, pojęcia.
Angela nie żyje, a Angela podejrzewała Xa.
Nie, to nie ani Xen,
Nie, ani Xen, ani Kubox. My byliśmy na
Byliśmy w trójkę i był kill ogólnie.
Jest chyba super w ogóle, mi się wydaje.
Alo? Ludzi?
Ja szukałem typu, ale nie było.
Ej, sekundeczka, bo...
No.
Postchamp?
Gdzie był North?
Gdzie zakończyłeś rundę, Diables?
Słucham?
Norf był nad storage'em.
Gdzie zakończyłeś rundę?
Jezu.
E, rundę zakończyłem niedaleko Office'a.
Że Dawid mnie zabija, widzowie. Dawid mnie zabija.
A ty
Bomber, on bombę tam podłożył.
Tak, na dole.
Okej, dobra. Ale Smurf, gdzie byłeś?
Ruda,
ewron nie ma altruisty?
Nad storage'em, ale spokojnie dziesięć sekund już tam leży.
No nie ma. A czemu miałby być altruista?
Nie, Smurf.
Ja prawą, prawą tą tą, taką
Frag też leży w elektryku, jak coś.
Ty, bez kitu.
No to z elektryka wybiegał Diables jak coś.
What?
Ale spoko, bo on też wybiegał zaraz po tym, jak tam padł Frak, jak coś.
To co się stało z Trojem?
I ja tam byłem z Kuboksem.
A ty gdzie byłeś, Kuba?
No tak,
Ty!
No ja byłem- ja światło szedłem naprawiać z X-enem.
no ja byłem z X-enem i z Diablesem. Ale my jakby, my jakby ogólnie w trójkę biegliśmy w tego fraga, więc...
Kto go wskrzesił?
Ej, wychodzi na Blaszkę.
Angela go wskrzesiła, tylko
Jakby-
Na mnie wychodzi, a czemu to?
stała się hunterem.
Nie, no to po prostu logicznym myśleniem.
Tak.
Nie no, pamiętajcie,
Tak, tak, tak.
Bo my byliśmy
że
Dobra, nie było te logiczne myślenie.
Altruista. P P G, widzowie, P P G.
Diables był od
S G.
Bo na końcu-
Ty możesz sklirować to, że byłeś z
Ale
Ale to serio.
Kuboksem i z X N-em?
Tak, no ja byłem, no bo ja przyszedłem naprawić światło z-
Bo my byliśmy na światłach od lewej.
Cały
Tak.
Pam, pam, pam.
No ja byłem-
I chyba jest super, bo my...
A jest szansa, żeby to było teraz? Self Nie,
Kocham was, widzowie, serio, jesteście gigaczadami.
Ten na pewno nie. Nie wiem co, znaczy nie wiem, gdzie jest drugi kill i ile on leży, bo nie wiem. Ale ja
Długo bardzo.
Bo ja wbiegłem w dół, Czyli mógłby być
Leży dwadzieścia sekund. Ja
Drugi
Blaszka?
A skąd wiesz, ile leży?
Bo byłem nad nim w momencie zabijania razem z
O!
Ange...
Kuboksem i Diablem.
Angela podejrzewała
No tak.
Okej. A czemu byłeś, czemu byłeś nad tym killem w momencie
Powiem tak, powiem tak.
No.
zabijania?
Albo nie powiem.
A, Tak ciekawostka.
Jak nie będę killerem w następnej, to opening C S normalnie.
trzydzieści sekund leży
Dobra, go Blaszka.
Co?
Jakby jak dla mnie to Diables jest.
Nie!
Chcę dzisiaj mordować.
Jestem tego, crewmate'em.
Ale czemu ja?
Ja, mega,
Przecież, że byłem z nim.
Ja bym zeskipował
Ale ty-
Dobra, zobaczymy, zobaczymy spokojnie.
i obserwujmy, i obserwujmy Xena i Blacka.
No nie.
Ja
Wy...
Jezus, wy za każdym razem wołtujecie, bo ktoś powie go Blaszka, czy to...
Nie zagłosowałem.
Tak, to jest, to jest normalnie case, co nie?
Tak zwany skip.
Blacha się nie odzywa.
Ja się... No teraz to mnie...
Mega zajebisty argument. Może miał sześć sekund i sześć, przed, sześć sekund wcześniej był vote randomowy na Blaszkę, to nie miał nawet jak się wytłumaczyć.
Dobra. Dobra. Cześć, Wania! Witam serdecznie. Wania, ale to dziwnie brzmi. No może Wania? Prywatne szkoły. Ej, właśnie ciekawe, czad, chodzi ktoś do prywatnej szkoły? Jestem ciekaw, jak bardzo się różni od publicznej. Ewron, why you dead? Gingy, my boy!
Brawo!